Dobra, poszukam sobie jakiejś fajnej gry na Robloxie. Mm, o, Grow a Garden. dwa i pół miliona osób w to gra. Dobra, gram w to.
Micho.
Dobra, jesteśmy w grze. O, ładujemy. O, dobra, jestem. I co tu się dzieje? Gdzie? O Boże. Znowu jakaś słaba gra. Dobra, ale zobaczmy. Dobra, i mamy swój ogródek, okej. No i zobaczmy. Mamy dwadzieścia pieniążków i tu jakiś sprzedawca nasion jest. Co tutaj sprzedajesz? Tego co tu widzę, to tylko stać mi na dwie marchewki, więc je kupuję. I siejemy marcheweczki do ogródka naszego. No co, z tej marchewki mogę posadzić? No trudno, dobra. Bierzemy tą pierwszą marchewkę i idziemy ją sprzedać. Siema ziomuś, mam dla ciebie marcheweczkę. Tak, chcę ją sprzedać. Zobaczmy, ile kolega mi da hajsiku. osiemnaście, nie jest aż tak źle. Tak, kupujemy kolejne nasionko marchewki. I siejemy znowu. I czekamy. I znowu sprzedajemy marcheweczki.
A few moments later.
A, w sumie zobaczmy drugą stronę tej mapy, bo tam jeszcze nie byłem. O, tu jakąś platformę mamy. Zobaczmy, co tutaj jest w tym sklepiku. O, tu jakaś nowa waluta jest w ogóle. Tu jakieś miejsce na miodzik mamy. Tu jakieś kosmetyki i miejsce do craftowania rzeczy. Wszystko tutaj w milionach jest, a ja nawet tysiąca nie mam. Tu jakieś różne rzeczy są. Oczywiście, że wszystkie rzeczy są drogie. A tutaj jajka. Oczywiście po pięćdziesiąt tysięcy, bo nie mogą być tanie. Wow, co się dzieje? Czemu owoce latają? O co tutaj chodzi? Nie rozumiem tego. Ja trzeba trochę podgłośnić tą grę, bo ja nic nie słyszę prawie. O, zbierzmy truskaweczki, które zasiałem niedawno. I je sprzedajmy oczywiście. I kupmy nowe truskaweczki i marcheweczki. O, a tu w ogóle sklep jest. Jakiś nowy. Wszystko oczywiście po sto pięćdziesiąt tysięcy. Tu jest, ale duża truskawka. Ona będzie chyba wart z parę milionów, co nie? O co chodzi z tymi latającymi owocami? Ja tej truskawki nadal nie mogę zebrać, bo ona chyba nadal rośnie, więc ona będzie chyba duża.
Dobra, idę ją sprzedać, bo już wyrosła. Za ile dostanę, ile dostanę i... Uuu, lol. Nie ma żadnych droższych owoców tutaj w tym zwykłym sklepie. O, a tu w ogóle na górze są przyciski. Nasiona, ogródek i sprzedaż.
A few moments later.
No tak się prezentuje mój ogródek. Ja mam plan B, jak zostać milionerem. Zaraz wam pokażę. Dobra, mamy swoją ofiarę i zaraz do mnie dołączy. A wtedy będzie tego żałować. Dobra, nasza ofiara już jest na serwerze, a moje drugie konto właśnie jest za mną, które ma Robuxy. Hehe. Oj, oj. No a teraz wysyłam moje konto do, do ogródka mojej ofiary. Zaraz, nie będzie się spodziewać, co zrobię. Dobra, mamy cenne łupy już. Tutaj, jak to można zobaczyć, to mi daje tutaj moje drugie konto. E, fajne, bardzo wartościowe pewnie, ale fajne rzeczy. Co to jest? Jakie wielkie! To musi być warte co najmniej ze dziesięć milionów. No. Dobra, idziemy sprzedać nasze e, ciężko, oczywiście ciężko zarobione łupy. Znaczy, e, jakie łupy? Znaczy roślinki, które ciężko hodowaliśmy, czekaliśmy na to wszystko. Na ile będzie to wart? Uwaga i... Ło, dziesięć milionów, co jest? Dobra, teraz możemy sobie kupić wszystko oczywiście. Za nasze ciężko zarobione pieniądze. No, teraz możemy sobie kupić, o, takie fajne rzeczy za sto pięćdziesiąt tysięcy. Jakieś te roślinki, cokolwiek, wszystko możemy. Wszystko normalnie, za takie pieniądze. O, tu jakieś jajka za milion możemy kupić, czy tam za sto tysięcy. Konewki, jakieś narzędzia możemy kupić, wszystko możemy. Dobra, więc to by było wszystko na tym odcinku. E, Widzieliście, jak dobrze, ciężką pracą zarobiłem wszystkie e, te rzeczy. E, Widzimy się w następnym odcinku, który będzie za... Nie wiem w sumie kiedy. No, ale będzie, na pewno. Do widzenia.